Witajcie kochani, z tej strony Olimpia i dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o powieści Królik w lunaparku autorstwa Michała Biardy. Jest to wznowiony debiut autora, który jest z zawodu informatykiem, programistą. I jestem zaskoczona, co się zrodziło w jego analitycznym umyśle, ponieważ ta powieść naprawdę jest bardzo zaskakująca momentami. Jest to połączenie gatunków, jest tutaj trochę fantastyki i obyczajówka. O co chodzi w Króliku w Lunaparku? Mamy trzech bohaterów, którzy pozornie się nie znają. Mamy trzy narracje, trzech bohaterów i jednego tajemniczego królika. Na początku powieści poznajemy Pawła, studenta informatyki, który ma wspaniałą dziewczynę Monikę, no ale niestety nadchodzi moment, że sielanka się kończy. Paweł ulega wypadkowi, zapada w śpiączkę, z której oczywiście się wybudza, ale niestety coś dzieje się z jego pamięcią. Paweł ogólnie wcześniej był obdarzony super pamięcią. Po prostu spojrzał na coś i zapamiętywał numery, no dosłownie wszystko, wszystko doskonale funkcjonowało. Jednak po wybudzeniu się ze śpiączki zaczynają prześladować go koszmary. Widzi w nich różne wizje wydarzeń, w których jest uczestnikiem. I teraz cały problem polega na tym, że on absolutnie nie przypomina sobie tych scen, na przykład imprezy, gdzie poznaje dziewczynę, gdzie ulega nałogom, czyli pije, zażywa narkotyki. Absolutnie sobie tego nie przypomina. Dodatkowym problemem jest też to, że pojawiają się w jego życiu omdlenia i chłopak po prostu nic z tego nizowego pada na ziemię jak kłoda i chwilę później wraca do siebie i w szpitalu poznaje starszego faceta Zbyszka. Okazuje się, że Zbyszek jest taksówkarzem. To samotny facet, który doskonale walczy z prześladującym go nałogiem, który tak naprawdę zniszczył mu życie, odebrał mu rodzinę. Chciałby z powrotem nawiązać kontakt ze swoją dorosłą córką. I tutaj też mnie bardzo rozbawiało, słuchajcie, to, że Zbyszek czatuje. Czatuje, chce poznać kobietę, z którą mógłby się spotykać, tak? Nikt z nas nie chce być samotny, każdy szuka tej drugiej połówki, osoby, z którą będzie mógł spędzać wolny czas. No i tutaj jest bardzo śmieszna sytuacja, ponieważ umawia się z kobietą i okazuje się, że tą kobietę doskonale zna. Tam jeszcze wracając jeszcze do Pawła, to ta pierwsza część tej historii kończy się bardzo szybko i trochę byłam zła na autora, że jakby nie ma kontynuacji, że od razu przechodzimy do kolejnego bohatera i kolejną bohaterką tej historii jest Kaśka. Kaśka jest licealistką i w czasie gry w kosza, jest w ogóle miłośniczką gry w kosza.
Dostaje niefortunnie piłką, trafia do szpitala, no i niestety okazuje się, że jest śmiertelnie chora. I teraz dziewczynie zostało maksymalnie pół roku życia. Na początku ma depresję i rodzice są zrozpaczeni, szukają jakiegoś rozwiązania. Jednak Kaśka wychodzi z tej depresji i postanawia, że swoje nowe, krótkie życie zacznie zupełnie inaczej. Momentalnie z szarej myszki przeistacza się w seks bombę, w dziewczynę, która jest po prostu rozchwytywana przez facetów, zaczyna imprezować. Dokąd ją to doprowadzi, no to sami przeczytajcie. Więc mamy Pawła, obdarzonego super pamięcią, który uległ wypadkowi i coś zaczyna szwankować w tej jego pamięci. Ogólnie jak czytałam o Pawle, to też mi się przypomniały moje lata studiowania i to też było bardzo fajne, że mogłam sobie przypomnieć pewne imprezy, w których też brałam udział i za to dziękuję autorowi, bo to jakby przywróciło mi trochę młodość i te szalone lata przypomniało. Mamy z drugiej strony Kaśkę, która jest śmiertelnie chora i walczy z tym, nie chce się poddać, chce jeszcze jakoś coś z tego życia wyciągnąć i być szczęśliwą. I na końcu mamy starszego faceta Zbyszka, który bardzo przypadł mi do gustu, ponieważ facet doskonale walczy z nałogiem. Jaki to nałóg, no to przeczytajcie sami. Radzi sobie i próbuje odbudować swoje życie. I teraz jak doszło do tego, że w tym wszystkim znalazł się tajemniczy królik? Zbyszek pewnego razu wybrał się do lunaparku, no i tam był świadkiem niesamowitego wydarzenia, w którym później uczestniczył zarówno Paweł, a także Kaśka. O co chodzi dokładnie? No nie mogę Wam zdradzić, bo to jest właśnie cały twist tej powieści, ale nagle w czasie czytania czytelnik odkrywa, że wszystkie wątki się łączą, że pewne sprawy trzeba czytać uważnie, ponieważ pewne sprawy, pewne szczegóły są bardzo ważne i kluczowe w tej powieści. Nie chcę Wam zdradzać, kim jest królik, czym jest królik, ponieważ to Wam zniszczy całą przyjemność z czytania tej powieści, ale chciałam Wam powiedzieć, że jak na powieść obyczajową z elementami fantastyki, to naprawdę warto przeczytać tę historię, jest ciekawa, jest tutaj dużo humoru, ale także na przykład wątek Kaśki skłania do przemyśleń, bo co Wy byście na przykład zrobili, gdybyście dzisiaj dowiedzieli się, że zostało Wam 6 miesięcy, pyk, nie ma Was. Co byście wtedy chcieli zrobić? Co jeszcze, jakie sprawy zakończyć, z kim się spotkać? Co robić przez te 6 miesięcy, kiedy byście dokładnie znali czas swojego odejścia? Jest to dla mnie niewyobrażalne, że pewnego dnia może mnie i moich bliskich nie być, więc bardzo, bardzo to, tak, ten wątek bardzo przeżyłam, tak dużo przemyśleń się zrodziło w czasie czytania historii Kaśki. Na zakończenie chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli lubicie powieści obyczajowe z elementami fantastyki, To ja Wam gorąco polecam Królika w Lunaparku, chociażby po to, żeby dowiedzieć się, jakie znaczenie ma w tym wszystkim ten tajemniczy królik. Jak wpłynął na losy trojga naszych bohaterów i co tak naprawdę miał wspólnego z wydarzeniami, które są tutaj od początku przedstawiane. Książkę możecie nabyć bezpośrednio u autora. Zachęcam Was też do polubienia fanpage'a Michała Biardy. Wszystkie linki macie podłączone pod tym filmem. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli czytaliście Królika, to podzielcie się komentarzami, podzielcie się swoimi wrażeniami, jak na Was wpłynęła ta powieść, czy macie jakieś pytania, chcecie wiedzieć więcej, czy chcielibyście poznać dalsze losy bohaterów. Na dzisiaj to wszystko, kochani. Zapraszam Was do kolejnego filmu. Żeby być na bieżąco, zasubskrybujcie ten kanał. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.